No to tutaj ModelinowaCraft. W tym filmiku to będzie ostatni filmik, na dwa tygodnie się rozstajemy, jak już mówiłam. Więc to będą, postanowiłam zrobić coś specjalniejszego niż zwykły tutorial i pokażę Wam trzecią kolekcję moich charmsów. Tamtą usunęłam, bo uznałam, że tego jest za mało i pokażę właśnie przed wyjazdem. A jeszcze taka, takie coś, co zrobiłam, to jest na kartce tutaj, jak widzicie, są charmsy w tle i wielki napis ModelinowaCraft. Można powiedzieć, że to będzie takie moje nowe logo. Kto to wie? No jak się uda, to może będzie na tle. A teraz zacznijmy. Pokażę może na tym. E, najpierw te, których nie będziemy omawiać, bo były w dalszych filmikach. To jest ten Rainbow Cake na konkurs. To jest ten potworek na konkurs. To jest ten misio na konkurs. E, teraz z tutoriali. Zapraszam na tutorial z takiego kwiatka. Mm, tutorial na, na co? O, na takiego loda. Na co jeszcze? O! E, tutorial na takiego balona. A teraz tego, co nie widzieliście. Taki też kwiatek, na którego zrobiłam tutorial, jednak na koniec coś tam źle powiedziałam, takiego <laughs> no niefajnego. Znaczy już nie pamiętam, ale coś po prostu schrzaniłam, ale tak mi się spodobał, że już nie miałam serca go roz, roztegowywać, żeby zno- nagrać znowu. A to jest taki misio, takie ciasto, o. Kanapka z nutellą kawaii. E, ostatnio zaczęłam się bawić silikonem i taka babeczka wyszła. Torcik, którego jeszcze pokażę, jak on tak... O. Taki to jest. Nieudany lizak, którego nie pokażę. No dobra, pokażę. Ale jest taki <laughs> okropny. Jagodowy lód. Y, taki, nie wiem, jakiś lód. Babeczka, która mi się tak podoba. Też wyrób z silikonem, zmieszany z pastelami i wyszedł taki czekoladowy dość kolor. Lód, um, coś w podobie takiego. Robocik od Modeliny Fashion. E, dwa wyroby to jest tabliczka, a to jest e, babeczka. Wyroby z tańszej modeliny i tak jak mi powiedziała Złota Świeca, one się w ogóle nie utwardzają. Tutaj mam taką babeczkę też z silikonem i mikrokuleczkami. Taki wielki torcik, też pozbyłam się dzięki niemu zielonego, a i teraz mi zielonego brak.
Taka minka, nie wiem, buźka jakaś. Wampirek też z tutorialu Modeliny Fashion. I teraz rzeczy dzisiejsze, których jeszcze nie upiekłam. Chupa Chups też od Modeliny Fashion, ale to z pamięci. Yy, taki robaczek yy, na jabłku, a to jest na trawce. Z pamięci robiłam, także nie wiem, czy jest taki identyczny. Też od Modeliny Fashion taki chyba, to jest irys, ale nie jestem pewna, więc jakiś kwiatek. Jakiś taki dziwny, obchodzący urodziny miś. No to to wszystko, ledwo to się mieści na tej małej karteczce. Mam nadzieję, że się podobało. Dla Was to jest tylko chwila, jeżeli dacie tego subka lub łapkę w górę lub jakiś komentarz miły. A dla mnie wielka radość, szczególnie, że rozstaję się z Wami na dwa tygodnie, a wcale tego nie chcę. Ale chcę jechać, ale nie chcę się z Wami rozstawać. No, z YouTube całym. Także napiszcie, no, zasubskrybujcie czy złapkujcie. I piszcie, jeżeli na coś chcecie z tego e, tutorial, bo też właśnie nie wiem, jaki zrobić, a chcę robić, ale nie wiem, czy Wam by się spodobał. Z mojej strony to na tyle. Tak jak zawsze kończę te filmiki. Cześć!